Hejka kociaki, z tej strony xNyamekx i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla was film z najlepszych rolek na całym BlockStarPlanet, więc bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. Okej, zaczniemy sobie od zrobienia jakiegoś skina. Ja dzisiaj jestem na koncie Although As, nie wiem, jak to się wymawia. Bardzo cię pozdrawiam. Dziękuję za użyczenie konta. Bardzo, bardzo pozdrawiam. A tymczasem my tutaj mamy skates. O matko, to są te najsuperowsze rolki na BlockStarPlanet. Mamy Hot Heels i Pro Heels. To te sobie damy potem. Ale to jest piękne cudo. Nie no, dobra. Dobra, weźmiemy sobie skina z topki. Dajmy może tego, będzie ładne. Jeszcze Hich M S P coś takiego nagrała, e, czyli Hich M S P to jest właścicielka tego konta. E, o niej wam już wspominałem, więc bardzo pozdrawiam ją jeszcze raz. I z, z, po, polecam wpaść na jej filmiki. Przepraszam, że się tak jąkam, ale jestem po prostu strasznie ucieszony. To są te, ale to są piękne rolki, wow. A te drugie damy może na takie białe? Nie, trochę to dziwne. Może na takie szare. O, i teraz jest bardzo ładnie. Jeszcze sobie tylko zmienimy tło, będzie bardzo, bardzo ładnie. To jest takie i takie. I sobie zapiszemy Hot Heels. Proszę bardzo. Możesz sobie potem to usunąć ich M S P, bo to nie jestem właścicielem tego konta. A więc sobie zobaczmy na test. Jakie to jest duże! Wow, ale to jest super, nie no. A teraz dla jasności chcę jeszcze wam powiedzieć, że nie nagrywam tego, żeby zgapiać od Mikala, tylko dlatego, że po prostu strasznie mi się podobają te rolki i chciałem zrobić taki filmik specjalnie o nich. A więc dobra, ale to jest fajne, nie no wow, to jest takie super do parkurów. A jak już o tym mowa, wchodzimy sobie na parkour. No dobra, ja już wiem na pierwszy parkour, tu nie ma kluczy, wow, ale piękne rolki, ale widzicie, jakie to jest ogromne. Czy jest coś tutaj za tym sercem? Nic tu nie ma. Piękne są te rolki, nie no, już się nie mogę doczekać Pro Heels. Kurde, to jest takie cudne cudo, że wow. Po prostu wow, to się naprawdę nadaje na parkury. I tamte złote już na pewno będą bardzo, bardzo fajne. Okej, okej. Jeszcze przypominam, że nie nagrywam tego, żeby zgapiać od Mikalo, tylko po prostu chciałem coś nagrać o takich rolkach, tak jakby dla siebie i żeby, no, bo wtedy on tak trochę mało powiedział o tych rolkach. Ja tak po prostu chciałem więcej. Jeszcze mi potem możecie napisać w komentarzu, które rolki są fajniejsze, te czy y, Pro Heels. Nie no, szkoda, że moderatorzy je usunęli ze sklepu, zagrali mi jednocześnie tym na nosie, ponieważ ja się wkurzyłem. Nie ma, nie ma. Już prawie dwa miesiące mijają, a ja się po prostu wkurzałem. Ale na szczęście Hich M S P mi pozwoliła nagrać na swoim koncie. To mnie tak trochę uratowało i jeszcze raz bardzo Ci dziękuję, Hich M S P, za użyczenie konta.
Okej. I jest to bardzo fajnie. Ała, zginąłem, a więc dobra, to sobie się dłużej pobawimy tymi rolkami. Nie, no to jest po prostu koks. Są wspaniałe te rolki. No, naprawdę mi się podobają. <laughs> Wiem, że o tym mówię już setny raz, ale trudno. No, bardzo fajne jest to konto i jeszcze pomóżcie dla ich M S P wbić level dziewięćdziesiąty, bo ona przed końcem Corona Fairy chce wbić level dziewięćdziesiąty i może jej pomożecie, jak tak to byłbym bardzo wdzięczny. Jeszcze możecie tam wpaść na jej kanał i się dopytać o szczegóły, to ona wam powie o tym trochę więcej. O, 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 ale ostrożnie trzeba być. To jest naprawdę super konto, ma bardzo dużo tutaj rzeczy fajnych. Jeszcze na szczęście się jej his, hich, hich M S P udało się pozbierać, znaczy w sensie zdobyć te rolki, a więc naprawdę bardzo świetnie, zazdroszczę. O wow, ale nie zginąłem. Dzień dobry, świnka Pepa. Ojej, ale mam farta. I teraz tutaj w górę, w górę, w górę. I wow, ale piękne rolki. Nie no, naprawdę one się bardzo nadają do parkurów. Jeszcze zobaczymy tamte z planetami. Okej, gdzieś tutaj coś jeszcze tutaj jest. Jeszcze jak widzicie, ze mną jest słodki kurczaczek Alfred. On był kiedyś za tikety, ja chciałam go kupić, ale niestety w dni, w dzień, w dni, w kiedy nagrywam, nagrywam tylko w piątki i w soboty, ale wrzucam w różne dni. I w dzień, kiedy, czyli w sobotę, chciałem, y, go kupić, ale mi zabrakło kilka biletów, więc się po prostu wkurzyłem i kupiłem wtedy klocki, pióro i liście. O wow, nie zginąłem tu. No to bardzo, byłem trochę zły, o matko, byłem zły, ale trudno. Co było, te, co było, to nie minie. Co było, już nieważne, trudno, nieważne. A więc zaraz robimy skina z Pro Heelsami. Okej, ja już jestem i kurczę, no, tutaj nic nie ma, <laughs> ale zabawny błąd. Jeszcze zobaczmy, jak się temu zmieniają kolory, to... A dobra, tutaj tak jakby obudowy i tak. No, fajne może to być. Znaczy, w sensie jest. Sobie damy od razu może takiego ładnego skina. Okej, i teraz sobie damy nasze Pro Heels. Pięć sztuk modeli, wow. Wow, ale to jest piękne cudo, nie no. Wow, ale piękne złote elementy. Widzicie te kółka? Czy widzicie te kółka? O matko święta, to jest przepiękne cudo. I jeszcze teraz zobaczymy, jak się tutaj zmieniają kolory. To taki skalmarowy kolor. Okej, to jedne są tej takiej tego czegoś, a drugie są takie wow, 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 wow. No to się zaprzyjaźniłem z tymi rolkami. Jedne będą takie, a drugie takie. O, bardzo pięknie kolorystycznie pasuje. I sobie zapiszemy. Pięknie to wygląda, naprawdę. Zostawcie jeszcze lajki dla tych skinów. I, i te, i w ogóle polajkujcie dla ich M S P ścianę, pomożemy jej wbić level dziewięćdziesiąty Pro Heels. No.
No to ja kiedyś myślałem, że po prostu te rolki są do, takie beznadziejne trochę, ale wprowadzili te modele, to nie no, naprawdę przełom, przełom. Jakie to jest piękne cudo, jakie to jest ogromne, te piękne złote elementy, nie no, to jest po prostu bardzo fajne. Moja ocena naprawdę bardzo duża. No, da-, bardzo mi się to podoba, złote elementy, to się nie dziwię czemu pro, bo wiecie, tutaj takie złote elementy, a jakiś pro zdobył złoto, to bardzo fajnie. Jeszcze nie rozumiem trochę za bardzo, o co chodzi z tym wydarzeniem, bo tam było napisane, że Ziggy chciała uciec, a teraz nic, na razie jeszcze nic nie wiemy, ale czas pokaże, widzimy się na parkurze. No dobra, ja już wszedłem na drugi parkur i o, wow, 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 ale są to piękne, to są piękne rolki, nie no, po prostu świetne. Ja bym tak bardzo chciał mieć to na odważnym. O wow, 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 no po prostu wow. Spróbujemy jeszcze przejść ten parkur i przetestujemy sztuczki kurczaczka. O, trafiłem na dobry portal. I teraz to, co nie lubię, ale to też się bardzo nadaje do parkurów. Takie to normalnie, nie no, pra-, faktycznie dla pro. No nie no, naprawdę się czuję bardzo dobrze z tym. I chciałbym mieć coś takiego naprawdę w rzeczywistości. To byłoby bardzo, bardzo fajnie. Nie no, świetne. Jeszcze pamiętajcie, że pomagamy wbić dla Chich M S P level dziewięćdziesiąty. Jak tak, to będzie wszystkim, to będzie jej i mi bardzo miło, bo ja jej tutaj trochę pomagam. Nie no, bardzo fajnie. Teraz fioletowa brama, hop. I co? Ale krótki ten parkour. No to jeszcze, żeby nie było tak strasznie, żeby nie było aż tak strasznie krótki, to jeszcze przetestujemy sobie sztuczki kurczaczka. Albo wiecie co? Może jeszcze po prostu przejdziemy jeden parkour. Okej, oto kolejny parkour i tutaj Chich M S P go, M S P go przechodziła. Tutaj będę używał nazwy Chich M S P, ponieważ tak się tego trochę mi łatwiej używa. Okej, tylko nie wiem, jak teraz mam tam doskoczyć. A, dobra, się da. Da się, da się. Fajny, naprawdę. Podobają mi się rolki, bardzo dobrze dopracowane. O, kryształek. I co teraz? Teraz tędy. Kolejny klocek z tej, z, kolejny parkour z tych klocków nowych. One są takie trochę średnie, ale dobra, trudno. Jakoś przeżyjemy. Tamta kolekcja specjalnych klocków mi się bardzo podobała. Ona była, znaczy nagrywałem o niej dziesiątego stycznia. O, tutaj mamy kryształ. Świetnie, świetnie, tutaj mrozy. O, ale w sumie to może przetestujemy jeszcze sztuczki kurczaczka z tym, z Hot Heelsami. Już będzie trochę tak porówno. O, wow, wow. O co tu chodzi? Boże, już chciałam na to coś skoczyć. No to barachło, ale trudno. Świetne, one robią takie same dźwięki jak Hot Heels. I jak tamte, jak jeszcze tamte takie długie, wiecie, które mam na myśli? I takie w hell, hell, nie wiem, jak to się mówi. Okej, dobra, ale fajnie, to naprawdę to takie duże. Kurde, szkoda, że ja tego nie zauważyłem, jak to było w sklepie.
To bym na, o tym nagrał na swoim koncie. Okej. Ała, ała, to jest niefajne, nie podobają mi się te przeszkody. Bo na szczęście tylko jeden portal, bałem się, że będzie jakiś wybór. I już Hich M S P mnie prześcignęła w tym parkurze. I teraz chyba jeszcze trzeba skoczyć tędy, aż tam do mety. O, dobra, dobra. I możecie jeszcze napisać w komentarzu, które rolki wam się bardziej podobają. I chyba, ja nie mam chyba swoich ufaworyzowanych, ale jak już gdyby już ktoś miał mi kazać wybierać, to bym chyba wybrał te. A więc dobra, lecimy do Nexusa testować kurczaczka.
Już jestem.
W Nexusie i sobie jeszcze weźmiemy skina tego Hot Hills, bardzo fajny. No dobra, dobra. Damy jeszcze mu tutaj dyskotekę, niech sobie potańczy. Przepraszam za to cię Hich M S P. Ale okej, dobra, i teraz sobie wbij trochę tego levela, idziemy, koniec. I teraz dobra, klikamy. Podrap. O, <laughs> ale zabawny jeszcze ten dźwięk. Tańcz. Co on, co to w ogóle jest? Co on robi? Nie no. Dziwne rzeczy już widziałem na tym świecie. Siad. O, wow, jakie słodziutkie. Słodziutki kurczaczek. Okej. Siad zaszczebiocz. <laughs> Ale to było zabawne. Mam tutaj trochę dla was przyciszone dźwięki, więc nie możecie zobaczyć. Obróć się. No to taki fajny podskok. I jeszcze tutaj mamy baw się. Co to on szarżuje? I teraz jeszcze, dobra, koniec, koniec, uśmiech. No to robi to samo, co tam zagdacz czy coś tam. Ale trudno. Już wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Zostawcie suba i łapkę w górę, kotki. A ja się już z wami żegnam. Pa, pa!